Zasuń to okno, bo sąsiadka chodzi na golasa. Dobra, ile będziesz podglądał? O, przyszedł ktoś. Kurde, no. Dobra. Proszę okazać dokumenty. No. Patrz. Kurde, widziałeś? Dzielnicowy idzie. Jasny gwint. Ozewy go. Ozewy go, a ja go proszę o dokumenty. Zobacz, widziałeś? Dzielnicowy przyszedł. A my będziemy, wiesz co robić? Będziemy sprawdzać to, to, lotka. Czy wygraliśmy coś? Właśnie. sto milionów złotych, hej! Nie, cztery miliony jest. To jest kurwa takie słabe są yy, wygrane w dzisiejszych czasach? Dobra, dzielnicowy idzie, zaraz będę musiał mu ot- otworzyć. Yy, nie wiem, czy on będzie chciał być sfilmowany, bo on jest służbowo. Rozumiesz? Yy, no, no dobra, sprób- spróbujemy, najwyżej spauzuję. Yy, zobaczmy wygraną. Wygrana, wygrana, wygrana. Czy ja już wygrałem? Na pewno wygrałem. No to ja już jestem pewny. I gdzie to się sprawdza, no? Gry, dobra. Ale pozmieniali tą stronę. Teraz nic nie wiadomo. Eee, lotto, dobra. Lotto. Więcej wyników, więcej, bo to nie... Z którego ja mam to losowanie? Z piętnastego. Ale z zeszłego miesiąca, kurde. To ja też jak jestem głupi. Wysyłam i nie sprawdzam, no. Miesiąc już minął, ponad. Dobra, siedemnasty. Gdzie? Puka dzielnicowy, czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, yy, dzielnicowy poszedł tam do, do kuchni, czeka, bo on się wstydzi. On nie może, on na, na służbie. Yy, słuchaj, i tak. Yy, dziś, dziesiąty, szukamy dziesiątego. Yy, czy w pierwsze tego czternastego, bo mam drugi z czternastego. Dobra, to już jesteśmy tutaj na czternaście. Yy, tu jest czternastego, losowanie. I mamy tak. Zaczynamy. trzynaście, pechowe. No już kurwa nie ma. Czyli to czternasty? Tak, czternasty. Czyli to, to jest tutaj. O, to jest to. Już się nie pomylił. trzynaście nie ma. Kurde, dwanaście. Widzisz, jak to zawsze jest obok. Zawsze jest jedno, jedno dalej. osiemnaście. Nie ma. dziewiętnaście. Nie ma. trzydzieści jeden. Nic nie ma. czterdzieści. Nie ma. czterdzieści siedem. Kurwa jest obok. No zawsze jest obok. Zawsze muszę trafić obok. Nigdy nie trafię w sedno. Nie ma. trzy złote poszły szkiep. Jakie są wygrane? Ile można wygrać?
Wygrane. Ale nędza. Pamiętacie, jak kiedyś za piątkę można było wygrać dwieście koła albo sto, nie wiem, sto pięćdziesiąt tysięcy, sto osiemdziesiąt. Ja tak, takie były czasy, no pamiętam. Dzisiaj wygrasz pięć tysięcy.
Będzie za darmo, to zrobię.
To ja bym powiedział Anglikowi, że yy, w National Lottery może wygrać tysiąc funtów za yy, pięć trafionych liczb, to bym powiedział... <laughs> To by mi, wiesz co powiedział, że jesteś głupi jakiś, kurde. Tysiąc funtów założy w dupę. No.
Dokładnie.
National Lottery. Nie no. Słuchaj, to to lotki coraz droższe, a wygrane coraz niższe. Co to jest? Dla kogo to jest? czterdzieści osiem osób wygra. No i to wygrałeś piątkę, myślisz, że wygrałeś na mieszkanie, se kupisz. Kupisz sobie najwyżej co? Półkę pod telewizor. No. No może nie, za, pie- za pięć tysięcy no to kupisz lodówkę fajną. Zajebiście. Dobra. E, następny. E, który było? Gdzieś. Dobra. Lecimy dalej.
Rzeczy.
E, ba, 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 ba.
Bo do przewozu musisz być też badany.
Piętnasty. To gdzieś tutaj było. Piętnasty. To jest to, to jest to, to jest to. Dobra. Zaczynamy. Ile można... A to dobra, nie sprawdzam, ile można wygrać, żeby nie... Bo nie wiem, czy wygrałem. Bo, a jak wygrałem, to jest grubo. Panie. Kupię sobie tą lodówkę. zero dwa, czyli dwa. Ty. Jest. Jest, jest. Dziesiątka. Nie ma. Nie ma, bo już, kurde, szóstki nie będzie. Dobra. dziewiętnaście.
No, a jak nie, no to
Kurwa. Ty jest! dziewiętnaście. Dobra, dobra, nie będę się darł, bo dzielnicowy, rozumiesz, jest, jest obok. dwadzieścia sześć. dwadzieścia pięć! dwadzieścia pięć! A nie dwadzieścia sześć. Czemu dajesz dwadzieścia sześć? Mogę dać dwadzieścia pięć.
Ty mogłeś Proszę mi wpisać autobus też do Wszystko, żeby
trzydzieści dziewięć? Nie ma. Nie dadzą wygrać uczciwym ludziom. Nie dadzą. Pora się napierdolić z dzielnicowym, oj.
Zrobisz teraz?
Obgadać sytuację. Polecam. Pozdrawiam.
Zrobisz tysiąc czterysta złotych. Ja pierdolę.